3 miesiące temu był taki pewny tweet. Taki pewny tweet, wykrzyknik ogłoszenie było, gdzie był announcement.
Był tweet.
Się patrz w kamerę, panowie.
Potwierdzam.
I co?
W kamerę się patrzy.
Ale no dobra, nie umiem tak.
Tam masz kamerę, mordo. Przemówienie jak prezydent, teraz dasz radę.
Tylko potwierdzam.
Było takie coś. I uwaga. Announcement to nie jest na ten moment BL.
O!
Nie jest.
O! Ale leak, ale leak! Dawaj dalej.
Nie jest to resign. Ale uwaga, co do announcementu.
A co to znaczy?
Pewna osoba na Q, kończąca na K, dostała ofertę od pewnej federacji, tak jak ja, by zawalczyć. I uwaga, wiecie, co się okazało? Ta osoba odmówiła. Ja przyjąłem, nie mogę powiedzieć gdzie, więc możecie mu pisać do końca życia, że chłop się obsrał kubxa, rozumiecie to?
O Jezus Maria.
Ja już sądziłem, byłem pewny, że ta osoba to przyjmie i będziemy mogli fajne pokazać, wiecie, ale